Cześć, witamy serdecznie z Bellatora. Dzisiaj pogoda deszczowa. Znowu mamy już po połowie lutego. Śniegu nie widać, ale za to ciągle pada od kilku dni. A przed Wami bohater dzisiejszego materiału, czyli walec HAMM D V plus siedemdziesiąt i V O S, czyli wersja z wibracją i dzielonym bębnem z przodu, natomiast z tyłu o, zamontowana jest oscylacja. W środku silnik Kuboty pięćdziesiąt cztery przecinek sześć kilowatów, waga siedem osiem tony, rocznik dwa tysiące piętnasty, niski przebieg, zaledwie tysiąc siedemset motogodzin, zamontowany rozsypywacz. Z dodatków, jeśli chodzi o zewnętrzną stronę, no to mamy oświetlenie LEDowe, zarówno tutaj na kadłubie kabiny, jak również w środku mamy tutaj w komorze bębna, jak i oświetlenie samych bębnów w technologii L E D wykonane. Jeśli chodzi o bęben, no to tak tutaj wygląda, zpełniaki, wszystko w bardzo dobrym stanie, listwy zraszające. No nie ma z tyłu pomiaru, nie ma czujnika temperatury, nie ma pomiaru temperatury, natomiast jest z przodu. Jak to tu wygląda w środku? Mamy tutaj wieniec, sam bęben z przodu. Tutaj widzicie czujnik temperatury, listwa zraszająca.
No i zamontowany zagniatacz krawędzi. Jest cały mechanizm. Z przodu również ze spryskiem. Wszystko w bardzo dobrym stanie. Jeszcze tutaj sobie zerkniemy na koronę tandemu. Również tutaj widać oświetlenie LEDowe. I tutaj. No i teraz może zajrzymy sobie do części silnikowej. Akurat dziś padało. Przy okazji troszkę umyliśmy walec, żeby był czysty. Przynajmniej na potrzeby tego materiału. Natomiast no, dopiero co do nas przyjechał, więc jeszcze trzeba się nim zająć, oporządzić, przygotować do sezonu. Więc jeśli interesuje Was taka maszyna, to jest dobry moment na to, żeby się nią zainteresować i, i złożyć zamówienie, na przykład na wynajem albo, albo na zakup. Sprężarka klimatyzacji, turbina. Ja tu będę musiał zrobić miejsce, bo jedzie akurat kolega Zbyszek, wyprowadza Bomaga na spacer. Mam nadzieję, że przejedzie drogę. Także będę musiał się sprężać. Ja sobie uruchomię ten walec i dzięki temu przejadę. No, tutaj w kabinie jest troszkę gorzej, przynajmniej na tą chwilę, bo tu mamy urwane drzwiczki ze schowka. Ale to zaraz wrócimy do tematu.
Ja już walec uruchamiam. O, przynajmniej słychać, że zagadał. W środku tutaj widzimy kogut. Damy mu chwilkę. Niech się rozgrzeje. Chociaż oczywiście wcześniej troszkę pracował, no musiałem go przestawić, ale chwilę. Także jak widzicie, pali bez problemu. Ja już sobie cofnę. Będę musiał się posiłkować jedną ręką. Prędkość jest powalająco niska, ale nie mogę za bardzo szarżować, bo jedną ręką się źle steruje walcem. No a tam z przodu przede mną Zbyszek jedzie Bomagiem B W sto pięćdziesiąt cztery. Rocznik, o ile dobrze pamiętam, dwa tysiące siedemnasty. Walec chyba już szykuje się na wynajem. A tu pozostałe maszyny, które są w naszej ofercie. E, widzimy tutaj układarki w ogóle Super osiemset. Żółta to zwykła osiemset, natomiast zielona to wersja trzy i. E, wers-, w ogóle tysiąc trzysta trzy i tam stoi również z dwa tysiące siedemnastego roku. No i właśnie Zbychu przejeżdża tutaj białą strzałą, białym rumakiem, białym jednorożcem, uśmiechnięty. A tutaj jeszcze, e, w ogóle tysiąc trzysta, nie, przepraszam, w ogóle tysiąc osiemset trzy i dwa tysiące czternasty rok. W pewnej odległości tam stoi schowany Bomag B W sto siedemdziesiąt cztery, e, B W sto siedemdziesiąt siedem, przepraszam, ziemniak mały. E, Tomasz tutaj przechadza się i patrzy, c-, czym by się tu zająć, bo tak naprawdę to mamy pełne ręce roboty. Jest mnóstwo maszyn do przygotowania, do naprawy, do serwisu i jedziemy do przodu.
Tutaj mamy panel klimatyzacji, ogrzewania, wentylacji, radio, no i włączniki wycieraczek, spryskiwacze, wycieracze, tego typu sprawy. Jak widzicie, walec bez problemu jeździ, wszystko funkcjonuje, nie ma z nim żadnego kłopotu. Natomiast po przygotowaniu przez serwis będzie na pewno zdecydowanie jeszcze lepiej wyglądał. Jeszcze bardziej będzie cieszył oko przyszłego właściciela. No, będzie pracował na pewno fajnie na tych pracach i budowach, gdzie go będziecie tutaj potrzebować. Ja to mam nadzieję, że nie zaliczę gleby, nie obetrę ściany budynku. Ładnie sobie to postaram wyrównać. O, i już będziemy sobie tutaj równać do tego walca, który stoi przed nami. Miejsca mało, maszyn dużo, dlatego tak one są w tej chwili porozrzucane po całym placu. No bo po prostu się nie mieścimy. O, ja się tu schowam, gdyby jakiś transport przyjechał, gdyby musiał tutaj wjechać właśnie z samochodem, z zestawem, to, to wtedy się tutaj chyba zmieści. Będzie mógł jakoś sobie wymanewrować. Widzimy też małe bomagi. Jeden z nich jest jeszcze, chociaż nie, już wszystkie są sprzedane. A duża układarka Volvo A B G P siedem osiem dwadzieścia C. Tutaj jest maszyna na serwisie z Volvo, jest Dynapak F tysiąc dwieście C S, jest koparka. Jest kolejna układarka S osiemset, S osiemset trzy i z poszerzeniami, jest tam frezarka w tle. Tutaj walce, które dopiero co do nas przyjechały, D V plus dziewięćdziesiąt i V S O S, no one są już sprzedane. Równiarka, no i pozostałe walce. Jeśli jesteście zainteresowani jakąkolwiek maszyną drogową, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Jest dobry czas na to, aby przygotować się do sezonu i poczynić jakieś zakupy bądź e, zabukować wynajmy, żeby później nie było kłopotu i szukania maszyny na szybko. Jeszcze przebieg. O, tysiąc siedemset trzydzieści cztery motogodziny. Informacje z D P F-u. Włączamy wibracja, oscylacja. Mamy tutaj to wyłączone w tej chwili. To tyle. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiamy i zapraszamy do nas, do siedziby w Rudzie Śląskiej, albo po prostu dzwońcie i pytajcie o to, co potrzebujecie naszych handlowców, bądź jeśli szukacie części, no to pytajcie chłopaków z działu części, jak sytuacja wygląda, co, czy są te części, które potrzebujecie, dostępne. To tyle na razie. Cześć.